No siema, dzisiaj trochę o nowym nabytku. Husqvarna 445. Dlaczego Husqvarna, a nie Stihl lub jakiś chiński zamiennik nac, czy tam Hecht lub inne? O, tak się składa, byłem w serwisie Husqvarny i prawie że już na 100% byłem zdecydowany, by kupić Naka. No ale jak sobie złapałem jedną pilarkę z Husqvarny, drugą z Naka, mniej więcej o tych samych parametrach, no to jednak była różnica w wadze i całe wykonanie jednak toporne, jeśli chodzi o Naka. No i się skusiłem na tą Husqvarnę. No, na razie nie narzekam. Dzisiaj trochę sobie przeostrzę łańcuch, bo wyrabiam sobie drzewo w lesie, tak jak to kiedyś było na tych pierwszych filmikach z użyciem dzika. No i właśnie będzie trzeba jeszcze dzika zahaczyć. Diesla. Czy dzika, Ursusa C308, bo zaraz mnie zlinczują znowu. O, to nie dzik, to Ursus C308. Tak, wiem, Ursus C308, ale na wszystkie jednoosiowce zazwyczaj mówi się dzik. Trochę tutaj nieporządek, bo tak na zimę staram się wszystko upchać, żeby było jakoś pod dachem, tego nie niszczyło się na deszczu, na mrozie. Przyczepka też miałem schowane, żeby nie mokło siedzenie, bo jak stała ciągle. Trzeba trochę podeschnąć, ale coś nie bardzo chcę, bo to wilgoć. No, jeśli chodzi o samą pilarkę, no jestem zadowolony, tu już parę razy mi przyłapało prowadnicę, ale jeszcze nie jest krzywa na szczęście. Wiadomo, jak to się zawsze, zawsze coś przytrafi. Jedna śruba od napinacza. Jedyne, co mogę dobrego powiedzieć, czy jedynie, no kilka rzeczy, co mogę powiedzieć. Małe spalanie. To już zauważyłem pierwszego dnia, jak pojechałem sobie do lasu, że faktycznie mówię do mojej żony, o, pojedziemy, jeden baczek wyrobimy na próbę i przyjedziemy do domu. Co tam chwila, mówię. No i zanim ten baczek wyrobiłem, to trochę minęło. Że tak powiem, zdążyło w ręce wejść. No, druga rzecz, łańcuch. Jednak z Husqvarny jest w miarę, no. Firma to firma. Bardzo, bardzo dobry łańcuch, nie wyciąga się tak szybko. I też nie tępi. No, jak już naostrzysz, to trzyma. No, tak jak z Chińczyka czy coś, tym pilnikiem jak się ostrzy, to widać, że te wióry lecą. Łańcuch jest mięciutki, fajnie się go ostrzy szybko, ale co z tego, jak też szybko się tępi.
No, to chyba tyle. Najpierw sobie tutaj wyciągniemy, odpalimy dzika, Ursusa, przepraszam. No i podstawimy i za 2 dni wtedy będę sobie zwoził, bo zawsze mam taką taktykę w lesie, że najpierw wyrabiam wszystko, wycinam gałęzie, czy tam czuby, czy tam wywrotki jakieś, brzozy, sosny. Zrzucam na kubki, byle jak, potem biorę dzika i wywożę do drogi, do stosów. Wiadomo, nie trzeba wtedy nosić tyle, wszystko jest w jednym sztaplu. Leśniczy odbija. No oczywiście tam segreguję sortymenty tak jak trzeba, bo bez tego ani rusz. No i drzewo jest po jakichś tam tanich kosztach zrobione na rok, dwa, trzy, zależy ile przyczep. Ale wychodzi na pewno taniej, jeśli by się chciało kupić gotowca. No już wiadomo, coś za coś, tutaj trzeba czasu poświęcić. No ale jak się ma sprzęt, jeden, drugi. Ta pilarka jeszcze kupiona jest ze jednego względu, ale to z czasem powiem, bo jeszcze jednego nabytku się spodziewam nowego i to też będzie kolejny filmik. No, także wyciągamy. No, jednym wyjechałem już. Zrobić miejsce. Chodzi. Dobra. Dalej walczyć. O kurczę. Idzie. O kurde. Jeszcze błoto. Stoi. Powoli odkopiemy go. Wiaderka. Rowery. Na bok, akumulator do podnośnika. Wyciągarki do wózka, liska. Kurde.
Jeszcze chwila. Mam cię. Mam cię. Olej gęsty, hipol. Ciężko idzie. Kurczę, teraz trzeba postawić klocka. Ja nie mogę. Jedną ręką. Postawimy tak. No nie wiem, czy to tak pójdzie mi. To tłumnik może. Cholera. Tak hop siup. Stoi. I? Dobrze jest. Jeszcze jest troszeczkę przechylony. A ten to już. Będzie dobrze. Na wiosnę się zmieni przed robotami na polu. Dobra, trzeba zaczepiać przyczepkę, odpalić go. Żeby to tak szło łatwo zaczepić, kurczę. Kierownica do góry. O, żeż ty. Zaczep. Akurat pewnie na progu. No wejdź do dziurki. No wejdź do dziurki, proszę cię. Aj kurde, pod skosem będzie jeszcze. <laughs> Jeszcze raz. Może teraz. Dwoma rękami. Kurczę. O! Ideolo. Jest, co? Bajer. Siedzi. Można palić. O kurde. Kawałek pali. Trochę nie pracował. Gdzie jest rozrusznik? O, jest rozrusznik. Dobra. Przekręcamy i kręcimy. Teraz ustawię kamerę. To palimy dziada. Tu. Ogień.
Pyrka sobie na wolnych. Taki zestaw do lasu mam. Do zwózki na stosy. Felgi. Wiecie od czego? Od syrenki. Na trzy szpilki tylko przyspawane, przykręcone. Ale trzyma. Ale powiem wam, kiedyś już raz wracałem bez jednego koła z lasu. Gdzieś mam nawet zdjęcie. <laughs> Odpadło. Trzeba było tu drąga wsadzić. I jako płoza robiła w sankach. Się jechało, trudno, trzeba było sobie radzić. Dobra, wyjeżdżam i robimy dalej. Odstawiamy. O, kolanem. Hops. No. Pyk. Cisza. Dobra. Trzeba ostrzyć piłę. Co by tu wimadło wkręcić trzeba. Pyk. Kurczę, jak zwykle nie dam rady jedną ręką. Faktycznie trzeba chyba jakąś lepszą kamerę. Teraz wkręcę sobie. No i tak to wygląda ta zabawa. Powiem wam, jak macie więcej pieniędzy, to kupujcie oryginały, bo Chińczykami to różnie bywa. Tak samo jeśli chodzi o silniki do dzika. Też lepsze są te. Najlepiej by było Hondy wstawić. Ja mam Kipora, bo Była okazja za marne grosze, żeby dostać. Ale jakbym miał już kupować, to bym wolał dołożyć chyba, bo zawsze kurczę, wiesz, jakieś to lepsze wykonanie wydaje mi się. Chociaż to chyba teraz wszystko i tak w Chinach jest robione. Także. No i dobra. Błyszczy się. Także krótki film. Za chwilę jak przecinam w lesie świerka suchego, a potem następny już będzie ze zwózki dzikiem. Także na razie, do usłyszenia, cześć.
On już pęknięty był.